Witam Was, moi drodzy. W dzisiejszym filmie na prośbę jednego z oglądających moje filmy chciałbym pokazać, jak w prawidłowy sposób zamocować zawór zwrotny do napowietrzacza. Tutaj widzicie w środku, jak wygląda ten zawór zwrotny. I zawsze jak widzicie tutaj taki pierścień jest, to tym pierścieniem mocujecie do napowietrzacza, a tym stożkiem w środku, co widzicie tutaj jest w tym zaworze zwrotnym, od napowietrzacza. Ja zaraz Wam pokażę, jak wygląda zamocowanie tego zaworu zwrotnego do napowietrzacza. A tutaj macie widok na prawidłowe zamocowanie zaworu zwrotnego do napowietrzacza. Także jak widzicie, zawór zwrotny, tak jak mówiłem, pierścieniem do napowietrzacza, a tym stożkiem w środku tego zaworu od napowietrzacza. Także tak widzicie, tak wygląda mocowanie zaworu zwrotnego. Pozdrawiam Was serdecznie.